Cześć, z tej strony BrickFrick. Witam Was na następnym odcinku na moim kanale. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a teraz już bez zbędnych cergieli zaczynamy. Dzisiaj kolejny fan ze zmian. Zajmiemy się szeregowcem ze szkieletów. No i jest to imienny szeregowiec, co jest dość ciekawe, albowiem na przykład taki kamienny wojownik nazw nie ma. No dobrze, to jest właśnie Krazi, błazen, szkielet. Ten jest tutaj z odcinków pilotażowych z roku dwa tysiące jedenastego, a ten jest ze Święta Umarłych z roku dwa tysiące szesnastego z Mecharonina. Przyjrzymy się im od góry do dołu i zobaczycie, który Wam się bardziej podoba. Oczywiście napiszcie to później w komentarzu, bo bardzo chciałbym wiedzieć, czy wolicie nowe, czy starsze wersje tych figurek, żeby zebrać dane potrzebną na może następną serię. Dobrze, zaczniemy od czapeczki. Widzicie, nawet tutaj te szkielety już się różnią. Tutaj jest niebiesko-czerwona ta czapeczka z odwróconą kolejnością tych tutaj pomponików, a tutaj jest sytuacja zupełnie inna. Jest czapeczka czerwono-czarna, a kropeczki, pomponiki są białe. Jest to w pewien sposób, no, według mnie gorsze, ponieważ fajnie wygląda, fajnie wygląda, jak jest pomponik w kolorze odwrotnej połówki tego, tej czapeczki, ponieważ no, według mnie wygląda to właśnie tak błazeńsko, taki trochę miszmasz. Zbroja. Zbroję ma tylko on, zbroja jest szara, ma symbol szkieletów, którego o, zaraz zobaczycie dokładniej. O, to jest właśnie on. Żeby przejść do brzucha, muszę zdjąć tę, tej tutaj figurce zbroję, ponieważ brzuchy różnią się również bez zbroi. Wyglądają tak samo, bo mają bardzo podobne żebra, ale po pierwsze, ten ma tutaj trzy kropeczki, trochę mniejsze i białe.
A ten ma tutaj srebrny, nie wiem, czy ty wy to dobrze widzicie. O, teraz pewnie tak. Te są białe, te są szare i się również od siebie różnią. Rączki są tutaj, jedna jest taka, druga taka, a tutaj obie są takie same jak jego prawa. Nóżki. Nóżki się niczym nie różnią, to Wam od razu chciałem powiedzieć. Jeszcze jedna rzecz, na którą zapomniałem zwrócić uwagę, to jest ta tutaj część ciała. To jest zupełnie inna rzecz. Tutaj mamy znak szkieletów, jest on srebrny, a nie tak jak oryginalnie czerwony. No i mamy czerwone zakrycie. Normalnie to Krazi jest szkieletem lodu. Widać tutaj białą przynależność. No a tutaj zmienili na czerwone. W ogóle według mnie to do Kraziego nie pasuje. Jeszcze dzisiaj mamy miszmasz, ponieważ jest to błazen, to my zrobiliśmy sobie miszmasz. Wracamy teraz do głowy. Głowa jest też zupełnie inna. Tutaj ten uśmiech jest taki mniej wyraźny i trochę może mniej złowieszczy, a tutaj ten uśmiech, no mnie przynajmniej ciarki przechodzą, jak na to patrzę. Oczy są też również bardziej złowrogie, a tutaj on wygląda na takiego przyjaznego, po prostu śmiesznego tego szkieleta. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję i nie zapomnijcie napisać w komentarzu, która wersja tej figurki bardziej Wam się podobała. To do zobaczenia. Żegna się z Wami BrickFrick. Cześć!